Siemano moi drodzy, jak wam mija niedziela, jak wam minął ten tydzień? Mam nadzieję, że bardzo dobrze, tak jak mi, bo naprawdę bardzo, ale to bardzo cieszę się z osiągniętego wyniku, z biegu, w którym brałem wczoraj udział. Ta koszulka, nie wiem, tutaj może teraz będzie lepiej widać. Kaliska setka, 40. edycja tego ultramaratonu, który odbywa się właśnie w Kaliszu. Właśnie 40. edycja, Kaliska setka i był to dla mnie ostatni bieg do korony ultramaratonów polskich. Zakończyłem ten cykl, zakończyłem ten projekt, zakończyłem to wyzwanie i wynik, jaki osiągnąłem, naprawdę, naprawdę mnie zadowala. Jestem ogromnie szczęśliwy, ogromnie zadowolony z siebie. Zrobiłem to w 9 godzin 35 minut, coś koło tego, nie pamiętam szczegółów, to jest tam nie najważniejsze. Ósme miejsce, Open, znowu nie wiem ile biegło, ile wzięło udział uczestników, nie sprawdzałem tego. Ósme miejsce w Open. Pierwsze miejsce w kategorii wiekowej, tutaj właśnie ta piękna statuetka. Pierwsze miejsce w M30, z czego naprawdę, naprawdę bardzo się cieszę. Są biegi, z których jestem bardziej zadowolony, są biegi, z których jestem mniej zadowolony, ale z kaliskiej setki bardzo się cieszę. I mam zamiar Wam opowiedzieć co nieco o tym biegu. No, czym to było? 100 km w Kaliszu. Biegaliśmy to, uwaga, uwaga, na pętli, w parku. Pętla miała 2 km. Więc łącznie trzeba było zrobić 50 takich pętli, żeby ukończyć ten bieg. I powiem Wam szczerze, brałem udział już w różnych ultra, po górach głównie i wysiłek, jaki był podczas kaliskiej setki, zegarek pokazał mi, że wysiłek był na porównywalnym poziomie, tak jak na przykład biegłem bieg Kreta, gdzie bieg Kreta to było 148 km, 5-6 tysięcy metrów przewyższenia i wykres na zegarku pokazał mi, że mój wysiłek, no bo biegłem całkiem mocnym tempem, zwłaszcza na początku, że wysiłek z kaliskiej setki był porównywalny do wysiłku z biegu Kreta. I właśnie też co zauważyłem podczas biegania w Kaliszu, to że właśnie to mocne tempo, no bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli chcemy osiągnąć dobry wynik, bardzo dobry wynik na jakimś biegu, no to ilość przerw musi być jak najmniejsza, tempo musi być w miarę dobre. I to był ciągły wysiłek i właśnie momentami brakowało mi tego, że kurczę, na takim biegu ultra w górach, no to są te momenty, kiedy po prostu jest pod górkę, kiedy trochę się idzie, trochę się maszeruje i można zwolnić. W Kaliszu tych momentów nie było. W sensie ja tak wybrałem, bo sytuacja na biegu wyglądała tak, co <laughs> też dla mnie było zaskoczeniem, podobnie trochę jak na backyardzie, w sensie różni biegacze przyjechali ze swoją ekipą, ze swoim supportem, z ludźmi, którzy ich wspierali, mieli rozstawione, bo to była ścieżka w parku, po prostu mocno udeptana, znaczy udeptana, ubita ścieżka w parku, więc w miarę taka twarda, bo kilka miejsc było, gdzie trochę było mokro, ta ścieżka była bardziej miękka, ale powiedzmy taki ubity szutr i biegacze mieli swoich ludzi, swoje ekipy, stoliki, namioty, na tych stolikach pełno wszystkiego, Coca-Cola, woda, ciasta, po prostu mnóstwo jedzenia. Jak dla mnie na niektórych stolikach to w ogóle było tego za dużo, no ale ci ludzie, w sensie biegacze, przyjechali z ekipami. No ja pojechałem sam na ten bieg. Nie przyszło mi do głowy, żeby, nie wiem, brać jakiś stolik czy coś. Wziąłem wszystko, spakowałem swoje rzeczy do plecaka, miałem jakąś jedną torbę i tak biegałem. I to był, wiadomo, mój wybór, mój świadomy wybór, moja decyzja, że chcę to zrobić jak najszybciej, jak najlepiej. Przed biegiem sprawdziłem wyniki sprzed roku, sprzed 2 lat, jakim tempem należałoby biec, żeby albo wygrać, albo być wysoko, więc obrałem sobie cel. Celem moim było biegnięcie z tempem 4,45, 4,50. Zacząłem pierwsze kółko, pierwsze dwa kółka właśnie około 5, 5 z kawałkiem, no i później przyspieszyłem i o dziwo, byłem w stanie utrzymać tempo 4,40 ileś do 25 kilometra i nawet cieszyłem się bardzo, bo stopa mnie nie bolała praktycznie w ciągu całego biegu, no to ból, ten mój uraz to był na poziomie, nie wiem, 1, 2, bardzo, bardzo znikomy, więc mogę powiedzieć, że stopa dała radę. Rehabilitacja, jaką sobie stosuję, działa, pomaga. Nagram może o tym osobny odcinek, gdzieś jakieś coś ekstra wrzucę.
Ale na przykład zauważyłem, no mocno moja lewa strona, moje lewe udo spompowało się, było takie ciężkie, sztywne, no nie wiem, ciężko mi wytłumaczyć, to nie jestem specjalistą, nie jestem fizjoterapeutą, więc tak 25 kilometr to lewa strona, lewe udo, lewy pośladek, po prostu no pompa taka dziwna. Co mi pomogło? No bo pilnowałem żeli, jadłem co 45 minut, wciągałem tubkę żelu, to gdzieś na tą pompę to mi pomogło, pamiętam, bo tak, co okrążenie było też to stanowisko organizatora, gdzie tam było zapewnione kawa, przepraszam, herbata, woda, izotonik, jakiś barszcz, banany, pomidory, jakieś ciasto, no coś tam zapewniali. Ja z tego tylko kilka razy skorzystałem, właśnie pomidor z solą. Zjadłem to i trochę puściło, no ale puściło na zasadzie, że przez ileś okrążeń tego tak mocno nie czułem w ogóle, ale powiedzmy do etapu do 50 km maraton zrobiłem w 3:35, patrząc na zegarek, no i tak do 50 km jeszcze byłem w stanie trzymać tempo 5:0, może 5:15, ale powyżej 50 km no to moje tempo spadało właśnie między 5:0, 5:15, im gdzieś dalej w las, no to to tempo to jeszcze bardziej spadało właśnie z racji na tą lewą stronę, która po prostu spompowała się, bolało mnie to, nie byłem w stanie rozwinąć większej prędkości, no bo też nie ma co szaleć, tych kilometrów jest jeszcze trochę do końca, żeby po prostu nie nabawić się czegoś i nie ukończyć tego, więc po prostu zwolniłem, biegłem na tyle, na ile mi moje ciało pozwalało, czyli w jakieś 5:30, 5:45, tego no w miarę starałem się pilnować. Podczas biegu, no to tak, były jakieś przerwy, typu, nie wiem, skorzystać z toalety, właśnie zatrzymać się na tym stoisku organizatora, żeby właśnie te pomidorki, sól, gdzieś tam barszczu łyknąć. No i to moje <laughs> stanowisko, ta moja torba, gdzie miałem właśnie żele, z których korzystałem i też naprawdę cieszę się, bo poznałem bardzo fajnych ludzi. Nocowałem na sali, którą zapewnił organizator, byli tam też inni uczestnicy biegu i właśnie podczas kolacji zapoznałem się z fajnymi osobami, których tutaj serdecznie pozdrawiam. Grześka, Krystiana, Dagmarę. Właśnie sobie przed biegiem, wieczór wcześniej rozmawialiśmy. Chłopaki biegli trochę wolniej niż ja. Właśnie Krystian mi też pomógł, bo biegłem z soflaskami, jednak zrezygnowałem z plecaka. Właśnie on rozrobił mi izotonik, elektrolity, że mogłem sobie tylko to podmieniać. Też poznałem obcych, przypadkowych osób, które właśnie mieli rozłożony stolik obok moich rzeczy i też poprosiłem tam pana, żeby po prostu gdzieś na którymś okrążeniu nalał mi do soflaska pół flaska wody, więc pomimo tego, że nie miałem swojej ekipy, poznałem na miejscu ekipę, która mi pomogła uniknąć tych przerw, tego dolewania, no bo każde zwolnienie, każde zatrzymanie się, wybicie się z rytmu biegowego, no to powodowało, że trzeba było rozruszać te biodra, tak? No to było trudne, ciężkie, bolesne, no ale te przerwy były też nieuniknione. Nie byłem w stanie biec bez przerw. No trzeba było chociażby właśnie uzupełnić zapasy żelu do kieszeni, do nerki biegłem z nerką, no i skorzystać z toalety. <clears throat> Więc tak, pomimo tego, że to było bieganie w kółko i zrozumcie, że naprawdę duże, ale to duże znaczenie ma to, jak my sobie ustawimy w głowie pewne rzeczy. Bo często zdarzało mi się słyszeć, nie wiem, wśród znajomych czy wśród ludzi, że właśnie bieganie w kółko takie męczące, trudne, nudne, ale właśnie to, jak sobie ustawimy w głowie pewne rzeczy, to jest bardzo ważne. To jest właśnie klucz high performance, klucz ludzi sukcesu, jak oni osiągają rzeczy, jak oni w ogóle patrzą na pewne rzeczy. No bo co ja sobie mówiłem, to tak, no dobra, są to okrążenia, ale jak fajnie i wspaniale jest to, że bieganie jednego okrążenia zajmowało no, na początku nie wiem, 10 minut, później gdzieś 12, że co 12 minut, kurczę, gdyby coś się działo, to ja się mogę zatrzymać, mam to swoje stanowisko, jest stanowisko organizatora, można pomidorka sobie wziąć, zamoczyć go w soli, uzupełnić sód, potas i naprawdę to było fajne. W sensie ja to sobie tak przetłumaczyłem. W ogóle nie skupiałem się, ile kółek będzie. Do 17 okrążenia może to jeszcze liczyłem, później się pogubiłem, olałem to, patrzyłem tylko na zegarek. No zegarek finalnie pokazał mi 105 km. Strona, która zaciąga też automatycznie treningi, czasy zbiegania, dystans przelicza, też pokazała, że było niecałe 105 km. Nie wiem, jak to organizator sobie wyliczył. Gdzieś tam w trakcie biegania to siadł w ogóle system zliczający czas, kilometry. Nie wiem, po prostu wszyscy przebiegliśmy tą samą ilość okrążeń. Ile ich było, nie wiem, przestałem to liczyć. Po prostu tylko gdzieś tam pod koniec, jak mi zbliżałem się do setki, no to spytałem się, ile jeszcze okrążeń do końca i to ktoś ma mi powiedzieć, kiedy ja kończę bieg, a nie ja mam się tego domyślać. Więc to trochę taki minus pod kątem organizacyjnym, że takie kwestie, zwłaszcza jak po 40 lat się organizuje jakiś bieg, no to można wyciągnąć wnioski, poprawić to po prostu, żeby biegaczom biegło się lepiej, wygodniej, no ale trudno. Jest jak jest, było jak było.
Biegu, jeśli ktoś robi koronę ultramaratonów, po prostu nie da się uniknąć, trzeba go zrobić. Trzeba przebiec setkę po płaskim. I tak jak mówię, absolutnie nie męczyło mnie to, że były kółka. Właśnie nawet się cieszyłem, bo w razie czego, w razie jakiejś draki, to zawsze mogłem sobie wziąć rzeczy z torby, pójść do stoiska organizatora, jakieś pomidorki, jakiś barszcz, jakąś ciepłą herbatę, z czegokolwiek można było skorzystać, to skorzystałem. Poznałem naprawdę bardzo fajnych ludzi, tą ekipę, o której tu wspomniałem. Jeszcze tak, zapomniałem o Kacprze, który właśnie też jest z okolic Wrocławia, z którym sobie porozmawialiśmy, więc <clears throat> wspaniali ludzie. To właśnie podoba mi się na biegach ultra w odróżnieniu od biegania zwykłego ulicznego, że na ultra panuje fajna atmosfera, ci ludzie są inni, to jest ten wspólny trud, wysiłek, jaki pokonujemy, jaki przezwyciężamy, to jest naprawdę coś ekstra. Na biegach ulicznych ja się przynajmniej z tym nie spotkałem. Tam raczej większość osób biegnie, jeśli są jacyś znajomi, no to z nimi rozmawiają, a tutaj można poznać fajne towarzystwo, fajną ekipę, właśnie dużo ludzi, z którymi rozmawiałem, no to też jest w trakcie realizowania swojej korony ultramaratonów Polski. Były osoby, które tak jak ja ukończyły to wyzwanie. Co jeszcze z biegu mogę powiedzieć? No to ja już nauczony nawet backyardem, że kryzysy zawsze będą. Po prostu ja już jestem trochę na nie gotowy, przygotowany, poukładane mam w głowie, jak do siebie mówić, co do siebie mówić, jaka narracja. Absolutnie unikam jakiegoś negatywnego dialogu wewnętrznego, czy w momencie, kiedy mnie bolało, no to jak znaleźć rozwiązanie, co zrobić, co zmienić, co poprawić, może się napić, uzupełnić płyny. Gdzie biegłem z flaskiem, to po prostu co chwilę łyczek po prostu z flaska piłem, więc to było coś zjeść, właśnie pomyśl, no to może ten pomidor z solą, bo to na biegach zawsze pomaga. Nie pomogło coś, no to dobra, no to trzeba zwolnić, biegnę takim tempem, na jakie moje ciało mi pozwala. Absolutnie żadnego negatywizmu, że o kurde, to teraz zwolnię, to jeszcze dłużej będzie trwało, to będzie bardziej bolało. No, ja to sobie mówiłem, okej, to jest kryzys, który trzeba najzwyczajniej przetrwać. I to nie był kryzys mentalny, że o nie wiem, zjazd motywacji, czegokolwiek. To był kryzys po prostu fizyczny. Mnie fizycznie bolało i musiałem to w jakiś sposób przezwyciężyć, pokonać, jakoś sobie z tym poradzić. I uwierzcie mi, 9 godzin 30 minut to zleciało mi tak. W ogóle pierwszy maraton, czy pierwsze 50 kilometrów, kurde, to tak szybko zleciało.
Jak się biegnie w flow, w takim stanie optymalnym, we flow, no to po prostu czas mija jak pstryknięcie palcami. W ogóle nie zauważyłem upływającego czasu. Te kilometry, jak później przeglądałem tempo, z jakim biegłem poszczególny kilometr, no to kurde, no szybciutko. Więc naprawdę kwestie mentalne, kwestie naszego nastawienia są bardzo ważne. Widziałem podczas biegu właśnie jakieś osoby, które gdzieś tam wzruszały czy zaczynały płakać, po prostu podejrzewam, że miały jakiś kryzys, w jakiś sposób go przezwyciężały. No tak sobie z tym radziły. Ja jestem świadom siebie, swojego ciała, jak sobie z tym radzić. Mogę komuś pomóc, również sobie z tym poradzić. I ci ludzie, których tam poznałem, to wsparcie, którego doświadczyłem, też mi jak najbardziej pomogło. Czy komuś polecę kaliską setkę do zrobienia? No cóż, osobiście <laughs> uważam, że są znacznie fajniejsze, ciekawsze biegi, zwłaszcza po górach, gdzie, mówię, jest ta zmienność tempa, można trochę odpocząć. No tutaj to był po prostu ciągły, nieustanny wysiłek, równy, mocny, po to, żeby osiągnąć jak najlepszy rezultat. Jeśli ktoś nie robi koron ultramaratonów, to osobiście uważam, że ultra w górach jest ciekawsze, przyjemniejsze. Raczej nie mam zamiaru poprawić tego wyniku. Już sobie wymyśliłem plany na kolejny rok, na kolejny sezon. Cele, jakie sobie stawiam, są ambitne, są wysokie i na pewno będę je realizował, zrealizuję je. Nagram osobny materiał, osobny odcinek, gdzie podsumuję cały cykl Korony Ultramaratonów. Nagram też jeszcze jeden specjalny odcinek, bo z tych biegów, z tej Korony Ultramaratonów brakuje podsumowania z biegu rzeźnika, którego ukończyłem w 2020 roku. Tylko wtedy ani nie prowadziłem kanału na YouTubie, nie nagrywałem materiałów, w ogóle nie wiedziałem, że jest coś takiego jak Korona Ultramaratonów, ale wtedy od tego biegu, no powiedzmy, go zaliczam, jest zaliczony, bo jest ukończony, więc o tym też nagram materiał, bo fajna, ciekawa przygoda, dużo z Łukaszem tam przeżyliśmy. Więc tak wyglądał ten cykl. Bardzo zachęcam Was do stawiania sobie celów, ale też takich projektów, no bo czym była Korona Ultramaratonów? Była po prostu długim projektem, który się składał z 10 wyzwań, wydarzeń sportowych, które sobie realizowałem, do których trzeba było się przygotować, trzeba było poświęcić jakieś środki finansowe, to, tamto, zaplanować, rozłożyć jakoś w czasie, żeby możliwie jak najszybciej to ukończyć. I właśnie Stawianie sobie celów, realizowanie projektów pozwala, daje nam tą <clears throat> motywację, tą chęć do robienia rzeczy. To jest coś, po co wstajemy rano, to jest coś, co nas nakręca, pomaga nam i pcha nas do przodu. Więc tak podsumowuję ten wczorajszy bieg, Kaliską setkę. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!